Hej ziomeczki. Ups. Hej ziomeczki. Dzisiaj nagrywam ten film. Czekajcie. Albo wiecie, jednak tak. Słuchajcie, nagrywam ten film, bo po prostu chcę. No i słuchajcie. Ostatnio, jak mogliście zauważyć, mam kilka nowych petków. Teraz pokażę wam stare i nowe. Poczekajcie. No więc zobaczcie. To są te nowsze. Taką, taki pingwin, małpka, jej mama, czyli taka starsza koćka. To jest piesek taki ładny sweet. I to jest ten, to jest taki stary. Stary to taki piesek już kilka lat ma. To też jak widać ma kilka lat, tak ten. To jest taki kozioł, tak jakby i też już kilka lat ma. To ma rok, ale jest stara. To już nie pamiętam, ile to ma lat. To ma... Też nie wiem. To ma gdzieś... Czekajcie. To ma gdzieś z pięć lat. Bo jak miałam dwa latka, to miałam takiego. A ten... No dostałam tam trzy cztery dni temu. A tego, nie zgadniecie, tego piesełka i tą panią dostałam przed... No żeby was nie, nie okłamać, pół roku temu. Ale nie no. No. No i ten. Już wszystkie pet shopy będą się... A za niedługo y, będzie ta druga część tego tego. Za trzy godziny może być ta druga część, no. Więc szykujcie się. Chciałam wam tylko pokazać, ale... Dobra. Cześć. A i mam nadzieję, że się spodoba. Dobra, to pa. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, lajka i suba. No i mam nadzieję, że film się spodobał.
Do widzenia i cześć. Dawaj to, co wszyscy mówiliśmy. I za niedługo druga część. Do widzenia. Dawaj.